Zadanie dwudzieste trzecie. Na rysunku przedstawione są dwie proste równoległe K i L o równaniach y równa się ax plus b oraz y równa się mx plus n. Początek układów współrzędnych leży między tymi prostymi. Mhm. Zatem pytają nas, ile wynosi... Tak naprawdę, żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy wyliczyć y, wszystkie wielkości A, M, B i N, albo ocenić chociaż, czy są to liczby dodatnie czy ujemne. No to tak, y, jeżeli te dwie proste są równoległe, bo tak jest napisane w zadaniu, to znaczy, że A jest równe M. A jest równe M. Yy, ok, początek, ok. Pytanie, czy to są y, rzeczywiste wzory, bo jeżeli tak, y, no tak musimy to interpretować, że tak faktycznie wyglądają te proste, no to wiemy, że A i M są y, funkcjami malejącymi, czyli te współczynniki muszą być mniejsze od zera, czyli y, jednocześnie one są mniejsze od zera, czyli ujemne. Możemy je nawet sobie wyliczyć, ale myślę, że to nie będzie konieczne. Przejdźmy teraz do B. To jest punkt przecięcia z osią pionową, czyli zero przecinek B i możemy tu sobie odmierzyć raz, dwa, trzy, cztery, czyli tutaj mamy punkt zero, cztery. Wniosek jest taki, tą teorię, że B to jest współrzędna y punktu przecięcia z osią pionową, musimy tą teorię znać. Czyli wniosek taki, że nasze B wynosi cztery i to samo sobie zrobimy z tym punktem. Ten punkt ma współrzędne zero minus dwa, a więc jest to zero przecinek druga funkcja to jest n. To ten wyraz wolny to jest n, czyli to jest n. Czyli n wynosi, widzimy, minus dwa. No to teraz a i m też by można było obliczyć. Nie wiem, czy to chcemy robić, czy nie. Dodatkowo mogę powiedzieć, że ten... Jeżeli to jest ujemne, to zobaczmy, żeby zejść z tego punktu do tego punktu, to musimy zejść o cztery w dół, czyli minus cztery i w prawo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli sześć w prawo. I my możemy to sobie zapisać, że A to jest cztery w dół, czyli minus cztery, szóste. Czyli po skróceniu mamy minus dwie trzecie, czyli A jest równe minus dwie trzecie oraz M też jest równe dwie trzecie. Widzimy, faktycznie wyszła nam liczba y, dodatnia. Przypomnę tylko, że w liczniku zapisujemy przesunięcie pionowe, a w mianowniku poziome. No i jak mamy w dół, to minus, a jak mamy w prawo, to plus.
No i teraz y, możemy analizować odpowiedzi. A razy m to mnożymy dwie liczby ujemne, więc musi wyjść nam dodatnie, czyli to jest dobrze. To na pewno nie, bo ujemna razy ujemna mamy wynik dodatni, ujemna razy ujemna mamy wynik dodatni, czyli to jest dobrze, no i to jest źle. No to teraz patrzymy w drugą część odpowiedzi, to jest b razy n. No to jeżeli mnożymy liczbę dodatnią razy ujemną, to musi wyjść nam wynik ujemny, a więc mniejszy od zera. No to to jest źle, to nie ma sensu analizować. Dodatnia razy ujemna jest ujemna, czyli to jest dobrze. No i mamy odpowiedź B. Czyli taką drogę dedukcji troszeczkę zeszliśmy. No i widzimy wszystkie wielkości, cztery, cztery mm, współczynniki obliczyliśmy. Jeżeli są pytania, zadawajcie w komentarzach.